I'm so sorry. They were gangrenous and beyond saving. He took them, Rune. The Lord of the Winter took your hands.
No to ładnie, kurczę, normalnie koszmar jak się patrzy, nie? No cóż, moi kochani, dzień czwarty, w sumie nie jakiś taki specjalnie długi, no i co najfajniejsze, bez wpisywania żadnych rozwiązań do zagadek, to będzie głównie klikanie, także bez zbędnego gadania. Zaczynamy. O, autozapis. Cóż za niespodzianka. W tym dniu, na początku, tak jak w poprzednim, trzeba udać się do kuchni. Tam będzie pewna rozmowa. Potem będzie trochę biegania. I tak dalej.
Or anything you want to. Hell, we could just take the skis right now and go. Let's leave them here. I wouldn't try anything.
I already said no.
Mhm. No to ruszamy do boju.
What's going on here?
You're awake. How do you feel?
Beaten up. What happened?
You crashed the six by six and almost froze to death. But you're safe now.
While Nova was saving your ass last night, Crean went berserk and started to break things. I had to shoot him up with morphine to get him to calm down. But I didn't tie him up. Now he's missing, along with Schauman. Somehow, this is all your doing. You also owe my daddy big bucks for that car, so you'd better have some good answers. What the fuck did you do to draw that thing here?
Hmm. <clears throat> A tak na dobrą sprawę to co się stało?
Do you want to tell me what really happened here? Tully and Al disappeared, and you heard nothing?
That's it. I need to kick your face in now!
You spoiled brat! If Rune hadn't been there, Tully would have shot you. People are dying here, and you just keep doing the same macho bullshit. Me and Rune are going to try to find a way out of this. You can take the skis and go wherever you want to. Come on, Rune, let's leave him be.
Nova, wait!
Stop, please. You've got me all wrong. I want to help you.
A hell of a way to do it.
I just... I haven't had any night terrors. I don't see this the way you do.
You're lucky.
Hmm, no cóż, sprawa się lekko komplikuje. Idziemy sobie porozmawiać z nową, którą znajdziemy w laboratorium.
I'm so sorry I turned my back on you earlier. When that creature came to me during the night, I thought I was going to die. Or worse. Ashton is something I heard about in ghost stories when I was a kid. Saying it aloud in the morning, I just wanted to push that out of my mind. Can you forgive me?
Hmm. No dobra, w sumie to ją lubię.
You don't need to ask that. You saved my life last night.
But I didn't stand by you earlier.
What we do next matters the most. We need to go through all of what we know about that thing. Wendigo or Wittico or whatever they call it.
There's nothing human in it.
I know. I saw it last night in the crevasse.
Why is it here?
Hmm. No właśnie, ciekawe czemu tam siedzi. Bo jest głodne. <laughs> Hmm. Chyba ze względu na burzę, no tak przynajmniej wynikało, nie? Z poprzednich jakichś rozmów. Dobra.
The storm has lured it here.
I'm not sure if that alone explains it. There have been powerful storms before. It all started when Al came back with the bones. Still, the ion storm has to have something to do with it.
No właśnie. Hmm, hmm, hmm. Cóż, ja będę konsekwentny w ogóle, jeśli chodzi o tą odpowiedź tutaj. Wy sobie wybierzecie tak, jak uważacie. A ja będę konsekwentny z racji tego, że jak w drugą noc, czy w pierwszą? Dobra, nieważne. Była rozmowa z Alem w laboratorium, no to stwierdziłem racjonalnie, że to jest tylko i wyłącznie burza, znaczy burza, <laughs> zorza polarna to jest nic innego po prostu jak naukowe tam wyjaśnienie, tak, wybrałem logiczną odpowiedź. No i tutaj też wezmę, że to jest po prostu zbieg okoliczności. Będę konsekwentny, tak.
It's a coincidence.
How can you say that? That's pure denial. There's no way in hell it's a coincidence. It uses the storm as a medium.
I think its call affected the polar bears first. They gathered near the crevasse the night Al came back.
Whatever it's trying to do, sooner or later it will consume us. If it really came from the crevasse. What exactly did you see down there?
No właśnie, co tam było? Hmm. W sumie można powiedzieć, że wszystko. Cmentarzysko, no tak, no było. Kryjówka Wendigo, on tam chyba raczej nie siedział, chociaż w sumie. Dobra, bierzemy. To była komora rytualna.
There were traces of ancient rituals. They involved cannibalism and violence. According to the myth, the Wendigo is drawn to them. Then it came and wiped out the whole tribe.
You must be right. What do you think Al did down there to unleash it? Is it reversible?
Hmm. Można zniszczyć te kości przecież, nie?
I think the spirit is bound to the bones somehow. I'll destroy them. And the hide as well.
Can you do it right away?
The only way is to disintegrate them. I'll go and get everything I need for that.
We'll find out soon if it works.
No właśnie. Wkrótce się dowiemy. Także tak, zabieramy sobie kości oraz skórę. Teraz musimy udać się, słuchajcie, mm, do pokoju Ala. Pokój Ala otwieramy tym samym kluczem, który wycięliśmy sobie z surówki, żeby dostać się do pokoju nowy. Jak widać, te zamki są chyba wszystkie takie same. Chociaż cholera wie. Dobra, wchodzimy. No to jesteśmy. W pokoju Ala interesuje was w sumie tylko jedna rzecz. Ta tutaj znieciona kartka papieru, którą oczywiście trzeba przeczytać, znaczy w sumie przeczytać, ale ją sam przeczyta, znaczy głos Ala, tak będzie.
I unleashed it, and I am to blame. Maybe I'll draw it out with me. Don't try to follow. Al.
Hmm. No cóż, wynika z tego jasno, znaczy wynikają z tego jasno pewne fakty, ale jeszcze nie mówmy hop, tak, póki nie przeskoczyliśmy. E, udajemy się do pokoju dziennego. Tam musimy porozmawiać z Alistairem.
I want to talk to you about something.
What?
Jak to o czym? O wiadomości od Ala.
I found a note that Al left. I don't think he's alive anymore.
So he was just as messed up as Tully. Me and Dad knew him well. I thought he was tougher than that.
Did you have any nightmares last night?
No, I don't remember having any dreams at all. I'm not sensitive to any of that. Knudsen, before you go, what do you think that thing is?
I don't know.
Does it want to kill us or what?
Maybe. Or we could just be in its way. If you have any suggestions, feel free to contribute.
I will, Knudsen.
O tak, Alistair da wam znać. W odpowiednim czasie wszystko. Teraz tak. Musimy dowiedzieć się, słuchajcie, co się stało z Tedem, tak? Bo jak wiecie, Ted został uśpiony przez Alistera, tam Alister to powiedział, tak? Ale go nie związał. No i potem były jakieś strzały, coś tego jest, nie? I po prostu on zniknął. <clears throat> W tym celu trzeba udać się na zewnątrz. I musimy przejść dookoła stacji, także e, kierunek, który obierzecie, jest w sumie bez większej różnicy, bo no bo jest bez większej różnicy, o. O, to żem powiedział. Okej, idziemy tutaj. Tu jest pusto. A tutaj już niestety nie.
Poor bastard.
I talked to him yesterday. It almost seemed like he had given up.
Crean never really adapted to life here.
You were here the entire night. Didn't you hear a gunshot?
I didn't hear anything. Nova drove the snowmobile right past his body last night. Why didn't she notice him?
Keep away from her. She suffered enough.
Don't pretend that you're the one protecting her. Regardless of what she may say, you're both still my responsibility. If it comes down to it, I'll use force to stop that thing.
No w sumie Alistair ma rację, jako syn właściciela stacji tutaj całego projektu jest odpowiedzialny między innymi za całą załogę, a przynajmniej po przybyciu na stację. Okej. Okay. Co się stało z Tedem? E, Już wiadomo. Ciągniemy zatem nasz scenariusz dalej. Musimy udać się jeszcze raz do laboratorium. Nowa stoi cały czas i gapi się w okno i znów musimy z nią porozmawiać.
Are you okay?
No, but I'll manage.
Is there anything I can do?
Not really. How did he die?
He shot himself.
Ech. No to jedziemy po kolei.
Did you see anything when you came back last night?
No.
Wasn't there anybody awake inside?
No, there wasn't.
I'll be around if you need me.
Ej, czemu ze mną nie chciałaś porozmawiać teraz? A ma, dobra. E, musimy spalić mm, skórę i kości. W tym celu wykorzystamy benzynę, która jest w warsztacie. O, tutaj jest benzyna, zabieramy. Wychodzimy na zewnątrz. I teraz tutaj jest beczka. Do tej beczki wrzucamy kości. Polewamy benzyną. No i podpalamy.
That's not going to work, Knudsen. Bones won't burn at that temperature. You need a much hotter flame. You could start a thermite fire with aluminum and oxidized metal, but you need magnesium to ignite that.
O proszę. Mówiłem, że Alistair przyjdzie i nam pomoże? No cóż, pomysł dobry. W sumie termit albo substancja a la termit naprawdę pali praktycznie wszystko. Pra- prawie praktycznie każdy metal znany, tak? No cóż, kości, jak wynika z rozmowy, w takiej temperaturze, która się wytworzyła z benzyny, z polania benzyną, tak, nie zostaną spalone, tylko skóra, więc trzeba przystąpić do dalszego działania. Dzięki, Alistair.
Thanks.
Just get rid of them.
Musimy sobie zrobić termit, słuchajcie.
Alistair powiedział, czego potrzebujemy. Ja już nie będę wnikał w szczegóły, więc od razu przystępujemy do działania. Idziemy do piwnicy. W piwnicy nożem ściągamy sobie anodę. Brawo. Wychodzimy z piwnicy. Idziemy sobie teraz do warsztatu. W warsztacie nożem ściągamy sobie z tych zardzewiałych beczek rdzę. Idziemy teraz do kuchni. A w kuchni zabieramy sobie patelnię. I to wszystko, co powinniście mieć, jeśli chcecie sobie zrobić ten termit, tak? Niech im będzie. Tak na dobrą sprawę nie wiem, czy z, ze składników, które tutaj uzyskamy, da się zrobić termit. Powiem szczerze, nigdy się tym nie interesowałem. No ale dobra, według gry musimy takie rzeczy porobić, więc przystępujemy do działania. Teraz tak, w warsztacie, bo wszystko robicie w warsztacie, tak? Robimy tak, bierzemy sobie anodę i używamy jej na szlifierce. Dobra, pierwsza rzecz zrobiona. Teraz to samo robimy z patelnią. Dobra, bierzemy miotłę. Miotłą zamiatamy sobie opiłki, nie runa tylko, opiłki. I w ten sposób, proszę bardzo, mamy składniki wszystkie potrzebne do wytworzenia mieszanki termitu. Wracamy zatem do kości. No i jedziemy. Pierwszy składnik, drugi, nie, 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 oraz trzeci. Źle kliknąłem. Ha! Moja wina. Zapalniczka.
Uff, aż się normalnie cała beczka stopiła. To jest moc. No i cóż, yy, większość głównych zadań została w tym dniu, albo pod wieczór, wykonana. Teraz nie pozostaje wam nic innego, jak zakończyć ten dzień. A żeby go zakończyć, yy, słuchajcie, musimy jeszcze porozmawiać z Nową, która wiecie, gdzie się znajduje. No.
Are you okay?
No, but I'll manage.
I got rid of the bones. Permanently.
We'll find out soon enough if that helps.
I found a note that Al left. Apparently, he wandered out to the glacier last night.
Al saw that thing too, didn't he?
Yeah.
He kept everything inside. It's so like him. Can we follow him?
Nova, Al's dead, and it's gonna be dark soon. If we wander out there in the darkness...
You're right.
O kurde, Run, wiesz co? Powiem ci, że to jest takie trochę pochopne założenie, bo o ile Teda ciało znalazłeś, to Ala nie. Także, wiecie, stara zasada mówi, że jak nie ma ciała, to jeszcze nic nie oznacza, nie? Dobra, y, interesujemy się laboratorium.
Do you know who did this?
No, but I'm guessing Tully.
No i koniec.
I'll be around if you need me.
Idziemy się położyć spać. Na dzisiaj bowiem skończyliśmy.
Rune, wait. When you said you'd be around if I needed to talk, could you come sit in my room for a while?
Do you feel any better?
The others here know I grew up in poverty. I really had no one to lean on. I've always had to be strong. But now, for the first time in my life, I feel I can't. I'm exhausted, Rune. What if it returns and I'm too tired to fight it?
It'll probably get the rest of us before you.
I thought I was gonna die down there in that cave. I think you are anything but weak. You're the strongest of us. It's me you should be worried about. I've seen very bad things in my dreams, Nova. I did something to you.
Don't believe that. That's what the creature wants you to think.
So you're not afraid of what I might do?
No. You should stay with me tonight, so I can keep an eye on you.
What about Alistair?
There's nothing between us anymore. We briefly dated last year, but I ended it. Turns out his past traumas surpass even mine. It's not easy to compete against your own father from an early age. But not you, Rune. You are an incredibly honest person.
I'm scared shitless, Nova.
Yes, and still you had the integrity to face the truth. Stay with me.
No tak. Hmm, hmm, hmm. No ładnie, ładnie. E, będziecie mieli do wyboru zostać znowu na noc, czy nie zostać znowu na noc. E, w zależności od tego, co wybierzecie, tak zostanie dalej pociągnięta scenka. E, no i cóż, z racji tego, ja wam, ja, ja powiem wam, co zrobię. E, ja powiem, że zostanę, tak? E, powiem, że zostanę, potem będzie scenka e, od szesnastki w górę, tak? I y, powiem wam, dlaczego zostanę. A zostanę dlatego, że no po prostu uważam, że uważam, tak, iż w takiej sytuacji powinny, powinni ludzie trzymać się razem, a nie rozdzielać, tak? W grupie zawsze większa szansa. No poza tym wiadomo, zawsze raźniej, nie? Można się wspierać takie bzdury, więc wczuwając się w fabułę gry, stwierdzam, iż zostanę znowu na noc. No i cóż, zapraszam was już na końcową scenkę. Jak powiedziałem, dla graczy, znaczy dla widzów od szesnastki w górę, tak, więc wszyscy młodsi jednym oczkiem. E, bo oznaczę film od osiemnastu. <laughs> No i tyle. Kończymy ten dzień w ten właśnie sposób. Ja zapraszam was już na mm, ostatni etap rozgrywki, czyli na czwartą noc w Alpha Polaris. Tymczasem trzymajcie się, miłego oglądania końcowych, mm, końcowej scenki, tak, końcowych, końcowej animacji w tym dniu i do następnego razu. Hej!
If you want me to.
You know, if this is over tomorrow,
Yes, when this is over.